Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w USA chcę imprezę i basen, w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w USA basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Życie mam tak, jak chciałem, wszystko mam wymarzone. Ja jestem WF-istą, basen w każdej polskiej szkole. Co ci leży na sercu i co ci siedzi w głowie? Powiedz mi tylko jedno słowo, zawsze ci pomogę. Teraz każdy bierze wszystko na poważnie, nie wie, co jest fikcją, a co jest realne. Proszę, nie komplikujmy tego, co było banalne. Póki mamy lato i słońce nie gaśnie, to się dalej bawię, dopóki nie zasnę. I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje. Jak w USA chcę imprezę i basen.